Ona tylko z tobą chce, ona tylko z tobą, ona tylko z tobą pry pry. Ona robi tak jak puk, ona robi tak jak sik. Halo, halo, tu Londyn, ona blondy, ja blondyn. No powiedz, kochanie, czy ruchniesz mnie w planie? Me uczucie nie minie, bo dzień mijam w Londynie. Lecz fajnie na kawie, ruchnąć się w Warszawie, bo tak to leci cała nuta, leci cały zwiastun. Nie patrz tylko przód, tylko patrz tył, bo tylko za tobą światła lecą tak jak pryk. Leje się tu szampan, ona za pieniądze robi ha, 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 ha. Ona leje szampan, ona leci na dół, ona leci w górę. Nie patrz do przodu, tylko w tył, bo za tobą skoczy w ogień, a ona ci to powie, że ona tylko miłość za pieniądze. Halo, halo, to Londyn, ona blondy, ja blondyn. No powiedz, kochanie, czy ruchniesz mnie w planie? Me uczucie nie minie, bo ruchasz się w Londynie, baby. Robisz takie smakołyki, robisz tylko hał hał, robisz tylko 4-7, robisz 4-5. Zaparzysz ci herbatę, a może lepiej popa. Robisz tylko szampan, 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 bo dzisiaj mówisz, że masz urodziny, a ja do ciebie śpiewam halo, halo, tu Londyn, ona ruchnie mnie blondyn. No powiedz, kochanie, czy ruchniesz mnie w Londynie? Ona na to odpowiada sexy, sexy, cipka pod kominka. Leje się tu szampan, leje tylko bram, bram, leci tylko fanta, leje się tu kampan, leje się tu cały stan, leci cały big boy, big boy, leci tylko z tobą sto. Leje się jeszcze z tobą, leje się tu szampan, ona za tysiące miłość proponuje za ruchące. Proponuje szampan. Halo, halo, tu Londyn, ona blondyn, ja blondyn. No powiedz, kochanie, czy ruchniesz mnie w planie? Me uczucie nie minie, bo dzień mijam w Londynie. Lecz fajnie na kawie, ruchnąć się w Warszawie, bo takie piękne miasto, że twoje oczy pizdę głaszczą. Wiem z udziałem Aleksander. Halo, pozdrawiam, Aleksander. Udział z Robertem.